Co by było, gdyby Chińczycy wymyślili dziada? No to zrobiliby dziada takiego, jakiego robią te swoje chińskie baty. I to nie jest wcale takie głupie. Zrobienie go zajęło mi dosłownie minutę. Oczywiście rączka, krótka rączka, potem łańcuch. Ja dałem tutaj więcej łańcucha niż zwykle, bo dałem 20, jakieś 40 centymetrów dość ciężkiego łańcucha. Potem miałem taką linkę grubszą, z kauszą, już taką akurat trafiłem. Widzicie. No co jest? Ciągle nagrywa? No ciągle nagrywa. Coś mi spadł telefon, nie mam go tu jak postawić. No, zakończyłem takim krótkim falem z krakerem. I to coś chodzi zupełnie fajnie. Szybkie. Czuję się bat w ręce. Kurde, i chyba już prościej się dziada nie da zrobić. No kurde, jestem z niego całkiem zadowolony. Czuję, że się polubimy. W proporcjach to tak wygląda. O. Ta część jest trochę dłuższa niż ta część z rączką. No i plus ten falik taki. Całkiem fajny. Jestem naprawdę zaskoczony. Pozytywnie zaskoczony.